By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny. Choć jesteś tak codziennie odmienna.
Ale faktycznie jakbym się, może ja bardziej bym się otworzyła, to myślę, że można by to nazwać przyjaźnią. Henia. Henia jest o dwadzieścia lat ode mnie starsza. Może nie. sześćdziesiąt, o dwadzieścia. dwadzieścia lat ode mnie starsza. Henia była przyjaciółką moich dziadków. Jej mąż się przyjaźnił z moim dziadkiem. Ona zaczęła przychodzić do, do, do dziadków do domu i się zaprzyjaźniła z moją babcią. Moja babcia była specyficzną osobą świętej pamięci, więc też nie zawsze się zgadały ze sobą, zgadzały w wielu sprawach, więc na kilka lat po prostu się pokłóciły na śmierć i życie i się nie odwiedzały. W czasach P R L-u bardzo znane były huczne imieniny, rocznice ślubu i jakieś święta państwowe, czyli pierwszego maja, jakieś tam jeszcze w ciągu roku i tak dalej, gdzie całe bloki, całe rodziny spotykały się u osoby, która ma na przykład imieniny. Balowane było od świtu do nocy i w ogóle. I powiem wam, że straszny harmider był, ale mi się podobały te spotkania. Więc ta moja przyjaciółka mojej babci też często bywała, więc miałyśmy, miałyśmy, że tak powiem, czyste pole do popisu. Ale jak ja byłam mała, no to ona się, to ona już miała dwadzieścia lat. Jak ja miałam dziesięć, to ona już była w małżeństwie. Jak ja miałam dwadzieścia lat, no to ona już miała dorosłe dzieci. Jak ja miałam, jak ja urodziłam Julkę, no to już byłyśmy bardziej dojrza-, dojrzalsze, ale jeszcze nie, nie tak, żeby się ze sobą przyjaźnić, tylko jeszcze się odwiedzała z moją babcią i moim dziadkiem. Kiedy babcia umarła, często ją wspominałyśmy u babci, jak siedziałam na kawie. A nie, nie ma czasu i w ogóle, w ogóle. No, konflikt trwał, mimo że się znały i jakoś tam się co jakiś czas odwiedzały, ale konflikt y, trwał. Y, kiedy babcia umarła pięć, sześć lat temu, y, oczywiście mm, majątek, majątek, jakieś tam kilka kryształów, y, kilka ubrań, y, jakieś dwie torby. Y, stwierdziłyśmy, że ciężko nam jest z mamą je wyrzucić, a też nie chcemy ich trzymać tak, żeby je trzymać tam gdzieś schowane rzeczy. Więc mama dwa kryształy wzięła, ja wzięłam torbę i raz poszła mama do Heni, a raz poszłam ja z tą torbą i stwierdzi-, mama i ja stwierdziłyśmy, że po prostu wchodząc jesteśmy tak i tak. Dzwoniłyśmy najpierw, że się umawiamy, że chciałybyśmy do niej przyjść. Raz mówiłem, raz poszła jednego dnia mama, raz jednego dnia ja.
Tłumacząc tym, że po prostu babcia cieszyła się, żebyś no, miała chociaż dwa kryształy po niej i, i, i myślę, że ta torba też by ci się przydała. Po kryształach nie wiem, bo nie byłam z mamą, ale po torbie widziałam, że nie była taka chętna. Ale za to zaproponowała mi, żebym, jak tylko mam chwilę czasu, żebym ją odwiedziła. Nie minęło tam miesiąc, półtora. Napisałam es em es, czy mogę przyjść na herbatkę. Bardzo chętnie, bardzo proszę, zapraszam. I tak raz na dwa miesiące ją odwiedzam. Mieszka ode mnie tam parę metrów, dobra, paręnaście, ale po drodze z pracy jak idę, to po prostu ją odwiedzę. Na Wigilię robimy sobie skromniutkie prezenty, życzymy sobie, dzielimy się opłatkiem, życzymy sobie wesołych świąt, na Wielkanoc też, chociaż bez prezentów, i na urodziny. Ona też preferuje, ona jest z, z tych preferujących imieniny. Ja imienin nigdy nie miałam, tylko że po prostu dziadkowie do mnie przychodzili i rodzice nigdy nie byli zadowoleni, że zawsze muszą mieć jakieś ciasto na moje imieniny, bo dziadkowie przychodzą, więc jakoś tak z, nie smaczyli moje imieniny, więc jak Julka się urodziła, mój mąż też nie, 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 nie teś, teściowa nie, nigdy nie urządzała imienin Ali, ani mojemu teściowi, ani jemu bratu. I ja też, jak urodziła się Julka, żadnych imienin. Urodziny i owszem, ale żadnych imienin. Więc, więc ona jest jeszcze z tego, Henia jest jeszcze z tego gatunku ludzi, którzy preferują imieniny bardziej niż urodziny, więc na imieniny zawsze dostaje czekoladę albo jakieś słodycze.